Hej, hej, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Leonard. Dzisiaj pokażę wam, ile tak naprawdę można zarobić na eksploracji, nawet takiej niedużej, krótkiej trasie. Krótkiej, no, w sumie krótka. Odwiedziłem układ składający się z trzech e, czarnych dziur. Chyba to jest jeden z układów bliżej się znających, znajdujących Bombla. E, I on jest oddalony, zaraz wam pokażę, o bodajże czternaście tysięcy lat świetlnych. I to jest właśnie ten układ. T R A X jeden. Tak, trzy czarne dziury. Naprawdę fajny, fajny układzik. W ogóle pierwszy raz spotkałem się tutaj z czarnymi dziurami, także to było takie dość fajne. Po drodze odkryłem wiele ciekawych planet, wszystkie sobie tam poznaczyłem. No i to teraz przejdźmy do Universal Cartographics i zobaczmy, ile wycisnęliśmy z tych naszych odkryć. Powiem od razu, że stosowałem i mapowanie, co bardziej interesujących obiektów, to znaczy Water Worlds, Earth-like Worlds i planet nadających się do terraformingu. I te planety mapowałem. Starałem się mapować każdą, jaką znalazłem. Okazało się to dość opłacalne. I pierwsza strona, czterdzieści dziewięć milionów. Oczywiście nie da się wszystkiego sprzedać za jednym zamachem, będzie tych stron kilka, także czeka nas tutaj trochę klikania. Ale to chyba przyspieszymy. No i okej, mamy sto czterdzieści dziewięć milionów, minus to jest siedemnaście, to wychodzi na to, że zarobiliśmy jakieś ee, sto trzydzieści dwa miliony. A, sto trzydzieści dwa miliony, jakoś tak wyszło. No i teraz pytanie nasuwa się, czy eksploracja jest opłacalna. I niestety muszę powiedzieć, że według mnie nie, nie jest to specjalnie opłacalne, ale tu nie chodzi o, czy to się opłaca. Tu chodzi o nasz prestiż. O to, że możemy się dosłownie zapisać w gwiazdach. Jak sami zobaczycie, zaraz pokażę. Przejdźmy sobie do jednego z układów, który zaznaczyłem. Mapka. I tu możecie zobaczyć sobie, zaznaczyłem planetę Waterworld. Is discovered przez Leonard sześć jeden sześć, Leonard sześć jeden sześć, pierwszy raz zmapowana przez Leonard sześć jeden sześć i to nie zniknie już nigdy. Każdy, kto przyleci do tego układu słonecznego, będzie widział twój zesrany nick pod planetą, że ty byłeś pierwszy. I myślę, że to bardziej e, czyni eksplorację wyjątkową i tak atrakcyjną, że możemy się zapisać dosłownie w gwiazdach, nie?
I, i to nigdy nie zniknie. To już jest, to już jest wasze odkrycie. Nikt wam tego nie zabierze. I każdy, który następny przyleci do tej planety i choćby on ją też zeskanował, ee, też ją zmapował, to i tak będzie tym drugim i jego nick już pod spodem się wyświetlać niestety nie będzie. Ty będziesz tym pierwszym. Także z mojej strony to byłoby tyle i jeżeli chodzi o eksplorację, może niezbyt opłacalna, ale macie szansę zapisać się dosłownie w gwiazdach, jeżeli jesteś pierwszą osobą, która odkrywa daną planetę, twój nick będzie pod tą planetą już na zawsze i każdy, kto przyleci potem jako drugi do danego układu słonecznego, będzie wiedział, że to ty byłeś tym pierwszym kolesiem, który tę planetę odkrył. I myślę, że to jest to, co pcha ludzi do eksploracji. Nie kasa, bo ona nie jest zbyt wielka, jak na prawie tydzień podróży, to, to, to dupę nie urywa. E, takie sto trzydzieści dwa miliony, tyle to ja mogę wyciągnąć w półtora godziny na spokojnie e, na miningu, lecąc na Pinite, Pinite na przykład, nie? Także, także to jest to, no. Ma w sobie coś atrakcyjnego, ale z pieniędzmi to nie szalejemy. Dziękuję wszystkim za uwagę, do zobaczenia i cześć.